Przyjechaliśmy do ogrodów Hortulus. Tu są podzielone jakby na dwa różne ogrody. Najpierw idziemy zwiedzać ogrody, które są różne tematycznie. Zaraz kupimy bilety, a później podjedziemy w ogrody, które mają labirynt i wieżę widokową. Kubuś, co ty tam masz? A, taki dzwon.
Dotkniesz?
Wejdź drugą nóżkę, złap się Buddy.
Wejdź, Szymek, ja ci pomogę.
Złap się go za łeb.
No.
No.
Spoko, ja cię trzymam.
No. No, to idź, Szymonku. A dolny?
Świerkowy las, hamaki do wypoczynku. I tam Kubuś krzyczy, że widzi labirynt, tak?
Co tam pójść?
No to jest... Chodź. No widać tu z góry już. Tu mamy ogród cienia z grillem, ławkami.
Mogę posiedzieć?
No możesz, tata, posadź go.
Mokre nie mogę.
Aha, bo padało w nocy, wiesz? Tutaj jest tyle fajnych miejsc, że tu by była kapitalna zabawa w chowanego. Tam jest coś kolorowego i ciekawego.
Ogród Gaudiego.
Jaki ogród?
Pisze Gaudi tutaj, ogród Gaudiego.
Aha! Ale nie jest napełniony wodą, a szkoda.
Jest tam trochę wody. Chodź.
Szukaj bliźniaka. Gdzie jest bliźniak? Tu będą moje zioła. Tu, bliźnięta. I co ja mogę? Piołun, oregano i majeranek. A gdzie jest tata? Koziorożec. Tu, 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 tu. Skrzyp, żywokost i tymianek. Ty jesteś, Kubusiu, rybka. Rybki są tu. Imbir, mięta, papryka. Misiek, zobacz, kochanka na ciebie tam czeka.
Mhm.
No zobacz, jaka piękna.
Umówiłem się z nią na 9:00.
No nie, mówiłeś się z nią na 3:30.
Nie, na 9:00 niech to sobie postoi. Posiedzi.
Tu jest aleja zapłakanych brzus. I zobacz, same brzozy są i tam na końcu jest to takie, co cię hipnotyzuje, to koło. Mamy mapę i mamy rozwiązać zagadki.
No.
I poszukiwać kwiatu paproci. Dobra, musimy ściągnąć apkę.
O, już mamy.
I pierwsza zagadka się pojawi.
Ma rączki zielone, nóżki i brzuszek, wita wciąż gości ten nasz maluszek.
Zrób sobie...
Wzrost znieciecie i na worku jego czeka zagadka.
To jest grabuś. I na worku jego czeka zagadka. Szymonku, zobacz worek, zagadkę, czy ma grabuś dla nas. I przeczytaj, co pisze na worku. Z drugiej strony chyba. Szukaj zagadki na worku.
Nie. Z drugiej. Grabuś co napisał?
Poszukaj kwiatu paproci.
Czekaj, sprawdzimy, co nam powie kot.
Kolorowe domki stoją, a krasnole ciągle broją. Tam, gdzie skrzaty się bawiły, tam zagadkę zostawiły. Szukajmy skrzatów.
Gdzie się skrzaty bawiły?
Domek skrzatów gdzieś tu musi być chyba.
Tu mamy jakąś grotę. Zobaczcie, czy coś jest w grocie.
Nic. Nie.
Nic nie ma.
Nie niszczyć, proszę.
<laughs> Duże kary są za zniszczenie żywopłotów.
Bo kara za...
Nie można latać dronami. A teraz będziemy się wspinać na samą górę. Jestem, weszłam. Bolą nogi? Bolą. Jest labirynt, no.
Nie chcę iść na labirynt.
O, tu jest taki
Bo jest taki...
ogromny. A zobacz, pan tam chodzi w labiryncie z mapą. Też szukają kodów.
Chciałbym Alicja tu wziąć na dół ja do was patrzeć.
Oj nie, nie będę tam się błądzić po tym labiryncie. I podpowiemy wam, że na szczycie też jest jeden kod. Nie będziemy wam wszystkiego zdradzać. I co nam ten pokazuje?
Pokazuje nam to.
W legendach drzemią prawdziwe dzieje, lecz kwiat paproci nie istnieje. I nie przeczytamy wam dalej, rozszyfrujcie sobie sami.
Rozwiązaliśmy zagadkę, idziemy teraz na plac zabaw, ale jest tutaj naprawdę dużo zaułków, dużo chodzenia, dużo fajnych ogrodów. Za oba parki zapłaciliśmy 160 zł 2 plus 2, więc cena taka dosyć, no powiem, wysoka, bo u nas ogrody Kapiasa są na przykład za darmo, są równie piękne. Tyle, że tutaj jest właśnie ten ogromny labirynt jeszcze dodatkowo i wieża, która robi robotę, bo nogi to mi nie powiem gdzie wchodzą. Także idziemy odpocząć na jakąś kawkę, lody i będziemy wracać na kamping zaraz i potem na baseny. Także żegnam się z wami i do zobaczenia. Pa!